Trochę zmieniłem technologię wytłaczania soku z imbiru. Taki to ani nie wiem, jak się to nazywa, ale jako się to nazywa i czosnek. O. A, kurkuma! No dobra, koniec. Tu se to przerobi po swojemu. Sześciokąt. Ile? Tu pisze. 19. Tu łożysko, że chce do swoi, bo to fabryczne, że piłką przeciął. Z drugiej strony żem czoło wyrównał. Dołem podkładkę z chromonikieliny, czyli chromoniklową. No i chodzi to. A teraz zmiana maszyny i wyciskanie soku. Tyle soku, że wycisk w rękach. No a teraz tłoczymy już na maszynie.
Czyli mogę stwierdzić autorytatywnie, że jest dobrze zemleć surowiec przed końcowym wytłaczeniem. Oczywiście woda źródlana. Zdrowi! Wrzuca furt do etopów. No i dalej idzie tak samo.
No, wytłoczek jeszcze leci, ale to już mało leci. Tyle soku, że wycisł ze surowca tego, co miał. Te wytłoczki jeszcze przygotowywuję wodą, znaczy się w wodzie, wyciskam, ale już w rękach. I proszę tego nie lekceważyć, bo zapomniane od zeszłego roku słoje tego wygotowanego niejako odpadu już. Jest przedniej klasy napój. Topór dali. Ja cię kręcę. Lasem go czuć. Nie wiem czemu lasem, no ale dobre. No, dużo nadoiłem. Znaczy się konkretnie nawyciskałem. No to na tym kończę. Chyba to już jest koniec moich modernizacji co do wyciskania. Bardzo fajnie, czyli zdecydowanie lepiej jest to wszystko zemleć przed końcowym wyciskaniem. Wszystko, sukcesów. Hej!